Jesteśmy w Zakopanem pod Teatrem Witkacego. Patrzcie się, jakie lody wiszą. To jest dramat, co się porobiło z tą pogodą. Patrzcie się, wszędzie takie sople. Dodatnia temperatura robi swoje, no nie? Zima się kończy, roztopy. Fajnie, bo jest na plusie, nie trzeba się tak ubierać. Ale trzeba uważać, gdzie się chodzi, bo sople nad głowami takie. Dobre, co?
Nie ma całkowicie, że się na dół zeszli, to tu przy głównej alejce jesteś. Ale przy wejściu?
Ustawiamy się dzieciaki, dzieciaki z przodu. Tu może panią poprosimy, żeby zrobiła nam.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj pierwszy tydzień ferii. Byłem w kościółku Świętej Rodziny i powiem wam, że jestem na Krupówkach. Idę zobaczyć jeszcze, czy jest coś więcej ludzi dzisiaj, czy trochę ludzi przybyło, czy nie. Zaraz zobaczymy. Dzisiaj mrozik dosyć mocny, powiem wam. Ale dosłownie taka krótka relacja. Chciałem zobaczyć, czy może więcej dzisiaj ludzi. O, nie zapowiada się więcej. Troszeczkę przybyło, ale niezbyt wiele. Jeszcze jest wczesna godzina, bo jest 19:30, także. Ale o tym czasie to tutaj, słuchajcie, nieraz to o 19 to było, nie ma przejścia, bo jest pełno ludzi. No teraz dużo mniej osób, jak widać.
I tu mamy spotkanie. Tu się spotkanie odbywa, przechodzimy sobie tutaj na lot, siadamy sobie do busiku i można by się i tak dalej. Do busiku normalnie.
Wszędzie takie różne ulotki rozdają z tymi kuligami. W Samancie też nie jest zbyt dużo ludzi, ale coś ich tam jest. Jak wiecie, ja wam zawsze Samantę polecam, bo dobra kawa, dobre ciastko. Ceny się chyba nie zmieniły.
Ja bym poczekaj się.
Gubałówka w oddali. Kraina światła, to dzisiaj nie ma zbyt wiele ludzi na mieście. Patrzcie się, jakie pustki. Tutaj to zawsze tłumy są, no nie? Jesteśmy na dole Krupówek, także patrzcie się, jak pusto. A jeszcze przejdę się koło kościółka, bo tam mam auto dziś zaparkowane.
Tak wygląda ulica Kościeliska w zimie. A my idziemy na darmowy parking, który jest za wiaduktem. Tu jest przejście. Za kościółkiem w prawo. Ale jest zimno, kurde. Ręce mi marzną, nawet telefonu nie mogę trzymać. Rzeka zamarzła. Słuchajcie, zimno dzisiaj, chyba -8. Och. Chciałem pozdrowić dzisiaj widzów z Warszawy, których spotkałem wczoraj na Gubałówce. Także słuchajcie, pozdrawiam was. I też z Pomorza, koło Malborka pamiętam. Jedni widzowie też byli wczoraj, rozmawialiśmy, bardzo miło się gadało. No i fajnie, że zagadujecie, że możemy się spotkać, porozmawiać. Wiecie, Zakopane jest fajne, jak jest ciepło, bo jak jest zimno, to kurde ręce nie czuję. Dziś nie mam rękawic, nie przygotowałem się. Myślałem, że będzie cieplej, bo kurde już dawali takie prognozy, że będzie cieplej, to tu jest darmowy parking po lewo.
Na tej nitce, a po prawa idzie do Kościeliska. Słuchajcie, kończę, bo mi jest tak zimno, że już nie jestem w stanie trzymać telefonu. Zostawcie łapę w górę. Napiszcie komentarz, czy u was też taka zima, czy dajecie radę, czy macie dość węgla, drzewa, czy się grzejecie pompą ciepła. Ja sobie nie wyobrażam przy takich mrozach grzać się pompą ciepła. No, tak wygląda Zakopane wieczorem w pierwszy tydzień ferii, no nie? Zima na maksa w tym roku. Takich mrozów się nie spodziewałem. A tam górka w oddali. No. Dziękuję wam, żeście oglądali i do następnego. Hejka.